To jest 10. budżet, który w zasadzie wykonujemy, więc jest to doświadczenie, które nie jest dla nas nowe, dla Państwa też nie jest nowe, że my to przedstawiamy, więc w takiej sytuacji trudno jest Państwa czymś zaskoczyć, a z drugiej strony, no nie ukrywam, jak Państwo widzieliście, wchodzimy w dobrym humorze, jesteśmy zadowoleni z wykonania tego budżetu, chociaż jeszcze raz to podkreślę, to jest po raz 10. Taką satysfakcję mamy. Symbolicznie, ale chcę to też podkreślić, prowadzimy konsekwentnie od lat pewien kierunek polityki, który wpływa na to, co się w mieście dzieje i w mieście jest bezpiecznie, jest czysto, jest niski poziom bezrobocia, mamy bardzo dobry poziom oświaty, opieka nad rodzinami, przedszkolna, żłobkowa, to są też zadania, które są wzorowo realizowane, więc stąd ta nasza satysfakcja. Ale też my, realizując zadania wraz z współpracownikami, tak jak całym zarządem, jesteśmy co roku, szykujemy plan inwestycji i chcemy Państwu zaraportować to, jak to się w zeszłym roku udało, co było najważniejsze, chociaż to też ta ocena, co było najważniejsze, to jest ocena, czasami na to trzeba czekać parę lat. Dlaczego? Dlatego, że inwestycja Polderu Żelazna była inwestycja, która, pamiętacie Państwo, mało kogo interesowała, wszyscy mówili, po co nam to, a tymczasem w tym trudnym czasie, który przeżywaliśmy jesienią, ona może nie była wiodąca, ale była w świadomości mieszkańców jako ta rzecz, która dawała nam to poczucie bezpieczeństwa. Wtedy to było ogromnie ważne. Więc co będzie najważniejsze z tego, co my wykonaliśmy? Żartujemy między sobą, że Dom Pomocy Społecznej, czyli ten dom całodobowej opieki dla seniorów, bo sami kiedyś do niego być może trafimy, więc jakby dbamy o swoją przyszłość, to tak trochę żartem, ale rzeczywiście dbanie o sprawy społeczne, dbanie o sprawy seniorów, ale nie tylko o tą grupę społeczną, dbanie po prostu o mieszkańców wprost jest w tym budżecie pokazane, odzwierciedlone od różnej strony. To też chcę podkreślić, bo ten Dom Pomocy Społecznej zbudowany przy ulicy Chmielowickiej nie jest jedyną taką inwestycją, która zadziała się w zeszłym roku, która była skierowana do mieszkańców. Zbudowaliśmy drogi lokalne, bardzo ważne, jak ulicę Żytomierską czy ulicę Róży Wiatrów. Kto w Chmielowicach mieszkał, bywał, to wie, jak ta ulica miała, jakie miała ogromne znaczenie. Zadbaliśmy o najmłodszych, ale nie tylko o najmłodszych. Myślę też taki wizerunek miasta, kolejna duża inwestycja w ogrodzie zoologicznym. Akwarium otwarte, pozyskane pieniądze zewnętrzne z funduszu, z którego wydawałoby się nie jest możliwe pozyskanie takich pieniędzy. Dodatkowo zmiana też źródła ciepła w tym ogrodzie zoologicznym. Więc jest to inwestycja, która na pewno zwraca uwagę. Podobnie jak no tu nie trzeba chować pod dywan, Państwo wiecie, i taka arena. To też duma, bo wiele obiektów stadionowych, które jest budowanych, ma opóźnienia, nie ma zakończonych inwestycji, przykład choćby Nowego Sącza, Radomia, paru jeszcze innych miejsc, gdzie to zupełnie gorzej wyglądało i do dzisiaj są tym kłopoty. Tymczasem nasz stadion jest tym, który Jest piękny, wyróżnia miasto w całej Polsce, jednocześnie jest jednym z nielicznych, który ma swojego tytularnego sponsora, ma wypełnione loże. To też jest takim dobrym podsumowaniem skuteczności naszych starań. To nie był jedyny obiekt sportowy. Ja szerzej będę mówił na sesji, co w tych obiektach sportowych będziemy robić, co zrobiliśmy. Nie chcę wymieniać wszystkiego. Tak krótko relacjonując, pokazuję, że wydaliśmy 232 miliony w zeszłym roku na inwestycje i to były inwestycje różnorodne. Również w oświatę, szkoły i budowa nowych obiektów szkolnych i boisk, i ruszyły sale gimnastyczne. Przyszłość, czyli branżowe centrum umiejętności, to co jest takie cenne na rynku pracy. Zacząłem od tego, że w Opolu jest dobrze, bo jest dostęp do pracy. A to jest też coś, co wcale nie jest takie oczywiste, że będzie zawsze, że jest z nami. Jest niskie bezrobocie. My mamy program kształcenia pracowników specjalistycznych na potrzeby przedsiębiorców, no i uzbrajamy strefę ekonomiczną. To też Państwo widzicie, to się dzieje, to są dodatkowe pieniądze, które pozyskaliśmy i które robimy. Transport zbiorowy, centrum, które też przesiadkowe, które służy przede wszystkim jako parking do zoo, czego nie ukrywaliśmy nigdy, czyli południe, tak, i ulica Krapkowicka, którą tam zrobiliśmy. To też inwestycja, która jest godna podkreślenia, bo 50 lat praktycznie nikt nie brał się za wiadukt, który tam był, który stanowił przewężenie, dochodziło do niebezpiecznych wypadków, przede wszystkim korkowało Opole, więc to się udało. Dbamy o estetykę miasta, też o tym nie zapominam, mówiłem o czystości w mieście, o zieleni, która się pojawia, ale też chcę podkreślić stawek Barlickiego, stawek zamkowy, który dzięki pieniądzom z Polskiego Ładu wszedł do inwestycji miasta i dzisiaj zdobi Opole, ale też Plac Dworcowy, co prawda zakończyliśmy troszeczkę wcześniej, ale chcę podkreślić, że on w zeszłym roku dostał nagrodę, czy za zeszły rok dostał nagrodę dla jednego z najpiękniejszych obiektów takich publicznych w Polsce. To było ogromne wyróżnienie. Pamiętacie Państwo kontrowersje wokół tego placu, tak jak wokół Parku 800-lecia i tak dalej. Latami będę opowiadał kiedyś o kontrowersjach, które były wokół inwestycji, które prowadziliśmy, a ten plac został tak nagrodzony, zresztą podobnie jak bardzo fajna inwestycja w taką jakość korzystania z usług miasta, czyli Opole Plus. To, co zrobiliśmy i co zostało nagrodzone. Rzadko które miasta, w zasadzie nie ma takich miast, które mają swoją własną aplikację do tak pełnej obsługi i korzystania z różnych funkcji miejskich. Bardzo serdecznie dziękuję. Więcej oczywiście powiem na sesji, ale wchodzimy w dobrych humorach, przekonani, że to był dobry rok dla miasta. Zrealizowaliśmy ważne inwestycje. Kontynuujemy pewien styl działania, który przynosi wiele pozytywnych efektów dla miasta, bo dzisiaj Opole jest miastem bezpiecznym, pełnym pracy, czystym, dającym dobre warunki do rozwoju dla wszystkich grup społecznych. I na tym nam najbardziej zależy.
Wykonanie budżetu za rok 2024. Ten budżet inaczej planowaliśmy w stosunku do tego, jak on został wykonany, a wynikało to m.in. z faktu, iż wiele transferów, szczególnie z budżetu centralnego, przepływały przez ten budżet. Jak wyglądał pierwotny budżet założony przez nas jeszcze w 2023 roku? On miał inne założenia w zakresie dochodów i wydatków. W roku 2024 wpłynęła do nas subwencja oświatowa wyższa, jak Państwo pamiętacie, były podwyżki dla nauczycieli.
Również otrzymaliśmy większe udziały z podatku PIT. To wynikało między innymi właśnie, tak jak wspomniałam, tych uzupełnień w tym podatku wynikających z wprowadzenia całej polityki Polskiego Ładu. Już rok 2025 będzie zupełnie innym wyznacznikiem planowania. Niemniej jednak, wracając jeszcze do roku 2024, byliśmy w takim systemie. Co jeszcze nam wzrosło w roku 2024, to przede wszystkim subwencja rozwojowa, blisko 12 milionów złotych również wpłynęło do miasta. Dotacje na zadania własne i dotacje zlecone, tutaj 34 miliony ponad. I to spowodowało, że ten wzrost zupełnie inaczej ukształtował się budżetu z końcem 2024 roku. Jak Państwo popatrzycie, same dochody zwiększyły nam się do poziomu 1 443 miliony złotych. Wydatki ukształtowały się na poziomie 1 374 miliony złotych. A jeżeli chodzi o kwestię dochodów i strony majątkowej, to te dochody są ściśle skorelowane z wydatkami inwestycyjnymi i one między innymi zależą od tych elementów. Dochody majątkowe wykonaliśmy na poziomie 88 milionów złotych, natomiast wydatki majątkowe blisko zakładanego planu, bo tak jak tutaj pan prezydent wspomniał, na poziomie 232 milionów złotych. I aby mówić o budżecie, to musimy również mówić o przychodach i rozchodach, to jest całość wtedy budżetu. Jeżeli popatrzymy na stronę rozchodową, to to, co zaplanowaliśmy, jeżeli chodzi o spłatę naszego długu, to też wykonaliśmy w wysokości 40 milionów złotych. Jeżeli popatrzymy na układ naszego długu, to wstępnie planowaliśmy, iż będzie on nam potrzebny w większej wysokości, bo blisko 175 milionów złotych. Ostatecznie wolne środki z lat ubiegłych ukształtowały się na znacząco wyższym poziomie, bo blisko 111 milionów złotych. Natomiast dług, który musieliśmy zaciągnąć, to była wartość 95 milionów złotych. Przy dokonaniu spłaty przyrost długu stanowił 55 milionów złotych. To prezentuje właśnie ten slajd. I króciutko budżet zagregowany. Ja już tutaj mówiłam o dochodach i wydatkach, więc skupię się tylko na wyniku budżetu. Jeżeli Państwo popatrzycie, różnica między dochodami a wydatkami kształtowała się inaczej niż zakładaliśmy pierwotnie. Ostatecznie wykonanie ukształtowało się na poziomie deficytu 75 milionów złotych. I jeżeli chodzi o wynik finansowy, bo musimy wziąć pod uwagę przychody i rozchody, to ostatecznie kasowo zatrzymało się to na poziomie 92 milionów złotych. I aby mówić o budżecie, jego kondycji, należy zwrócić uwagę na wskaźniki tego budżetu. Ja powiem tutaj o głównych wskaźnikach, między innymi na działalności bieżącej. Wstępnie zakładaliśmy deficyt operacyjny, czyli nasze dochody były niższe niż nasze wydatki bieżące. Ostatecznie w wyniku wielu przepływów przez budżet w roku 2024 ten wynik ukształtował się na bardzo pozytywnym i optymistycznym poziomie, ponad nadwyżką operacyjną sięgającą 69 milionów złotych. I korelacja do tego to marża operacyjna, czyli Ta właśnie nadwyżka operacyjna do dochodów bieżących, ona stanowi 4,81%, gdzie wcześniej szacowaliśmy przy układzie pierwotnym budżetu, że ona będzie minusowa, sięgająca blisko minus 3%. I krótko o dochodach. Tutaj źródła naszych dochodów najważniejsze, jeżeli chodzi o pierwsze dochody, które są najistotniejsze, to są właśnie dotacje i subwencje, które w budżecie roku 2024 stanowiły ponad 574 miliony złotych. Jeżeli popatrzymy na kolejną pozycję, to są udziały w podatku PIT i CIT, to jest ponad 381 milionów złotych. Następna pozycja to nasze podatki lokalne. One mają też istotne znaczenie dla wielkości naszego budżetu. To jest ponad 235 milionów złotych, z czego podatek od nieruchomości stanowi blisko 210 milionów złotych. I pozostałe oczywiście dochody operacyjne, które zamykają nasz budżet, to ponad 149 milionów złotych. I przechodząc krótko na stronę dochodów majątkowych, to największą pozycję stanowią jednak dotacje otrzymywane z zewnątrz. To jest ponad 73 miliony złotych. Natomiast uzupełnieniem tego jest sprzedaż naszego majątku, która w 2024 stanowiła blisko 14 milionów złotych. I na co wydaliśmy w budżecie roku 2024 najwięcej? Tak jak zawsze wydajemy najwięcej na oświatę i to też się zakładało w roku 2024. Tutaj największe wielkości wydatków oświatowych to 638 milionów złotych. Kolejno to polityka społeczna, tu wydaliśmy 185 milionów złotych. Na administrację to wydatki sięgające 121 milionów złotych. Na transport 104 miliony złotych. Gospodarka komunalna to wydatki sięgające 91 milionów złotych. Na sport wydaliśmy 43 miliony złotych, na gospodarkę mieszkaniową 42 miliony złotych, na bezpieczeństwo publiczne 39 milionów złotych, na obsługę długu 39 milionów złotych, na kulturę ogólnie 30 milionów złotych, jednostka ogrodu zoologicznego kosztowała nas 22 miliony złotych, różne rozliczenia w budżecie stanowiły 10 milionów złotych, działalność usługowa 6 milionów złotych, a 5 milionów złotych to pozostałe działy. I krótko o największej pozycji wydatkowej budżetu, między innymi oświacie. To, co wspomniałam, najwięcej wydajemy na oświatę i ta luka nasza oświatowa również w roku 2024 powiększyła nam się o 33 miliony złotych w stosunku do roku wcześniejszego. Ogólnie z budżetu miasta na dofinansowanie oświaty wydaliśmy 230 milionów złotych środków własnych. I króciutko o saldzie zadłużenia. Jeżeli chodzi o saldo zadłużenia, to ono wynosi 643 miliony złotych. Jeżeli popatrzymy na poziom dochodów ogółem, to ono wynosi 42%.
Natomiast w naszej strukturze najwięcej mamy pożyczek na rynku zagranicznym, to są kredyty w EBI sięgające blisko 365 milionów złotych, kolejno pożyczki i kredyty na rynku krajowym ponad 254 miliony złotych i najmniejszą pozycję w naszym portfelu zadłużeniowym stanowią obligacje, bo sięgają 24 miliony złotych. I króciutko chciałabym się odnieść tutaj na końcu do naszej oceny ratingowej, naszej oceny finansowej. Przy ostatnim komunikacie ratingowym podniesiono nam ocenę o dwa poziomy, co rzadko się zdarza, z poziomu, jeżeli chodzi o poziom krajowy, z poziomu AA minus do AA plus. To, co oznacza to, że mamy bardzo silny rating krajowy w porównaniu z największymi miastami w Polsce. Oznacza to również, że nasze miasto oceniane jest jako miasto o bardzo silnej zdolności kredytowej na rynku krajowym. Natomiast jeżeli odniesiemy się do ratingu międzynarodowego, to również ten poziom wzrósł nam o jeden stopień, czyli z poziomu BBB do BB+, co oznacza, że miasto Opole uznawane jest za wiarygodnego kredytobiorcę, który spełnia warunki finansowe na również rynku międzynarodowym. I to, co chciałabym zaznaczyć, że znajdujemy się również w silnym towarzystwie innych takich miast polskich jak Katowice, Szczecin czy też Bydgoszcz. A co konkretnie oznacza dla nas rating? To takie trzy najważniejsze aspekty to większe zaufanie finansowe do miasta, szczególnie inwestorów, banków czy też emitentów obligacji. To również niższe koszty pożyczkowe, czyli niższe oprocentowanie, jak również lepsze warunki kredytowe, czy też silniejsza pozycja negocjacyjna przy pozyskiwaniu właśnie funduszy finansowych.